Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozgrywamy kolejne mecze turnieju karcianego Panini FIFA Club World Cup 2025. Przed Wami grupa E i trzecia kolejka. Dzisiaj mecze URAWA kontra MONTERREY oraz INTER kontra RIVER PLATE. Sytuacja w tej grupie wygląda następująco. Inter na prowadzeniu z 4 punktami, później MONTERREY i RIVER PLATE po 3 punkty. Natomiast na ostatnim miejscu URAWA z jednym punktem, ale jeszcze wszyscy mają tutaj szansę awansu. Także otwieramy saszetki i zobaczymy, kto awansuje z tej grupy. Mamy Fluminense, Fabio Emblem. Następnie Al Ahly El Shahat. Atletico Rodrigo de Paul Magician. Al Ahly Afsha, Real Rodrigo i Al Hilal Koulibaly. Czyli z tej pierwszej tutaj saszetki nic nie wpadło. Saszetka numer 2 i mamy Inter. Federico Di Marco Crowd Hero 1-0. Następnie Goal Machine Aghoa z Porto, Botafogo Vitinho i tu mamy MONTERREY Sergio Ramos. Prowadzenie. Danilo Flamenco i Zemraoui. Czyli Inter i MONTERREY w tym momencie mają awans. Al Ain, Al Ahbabi, Crowd Hero. Z Palmeiras mamy tutaj kartę Magician Rios, Memisze, Pachuca, Rondon, Al Ahly, El Shenawi i Oakland Mitchell. Ostatnia saszetka. Leon Emblem Guardado, Chelsea Madueke, Jesus Ferreira, Goal Machine, Al Hilal Ruben Neves, Paris Saint-Germain Zaire Emery i jeszcze raz Paris Saint-Germain Donnarumma. Czyli mamy rozstrzygnięcie. Inter z 7 punktami z pierwszego miejsca awansuje, natomiast MONTERREY z drugiego z 6. Tak to wygląda w tej grupie, czyli kolejna ogarnięta. Zapraszam na odcinek z grupą F. Także dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!